Hej, hej i witam Was we vlogu do kawy. Rozpoczęłam nagrywanie vloga w kuchni. Robiłam zupę, moją jedną z ulubionych, zupę z młodej kapusty. Dajcie mi koniecznie znać, czy też lubicie zupy i czy lubicie zupę z młodej kapusty, dlatego że ja po prostu uwielbiam i jak jest sezon na młodą kapustę, to zawsze latam po wszystkich polskich sklepach, żeby ją zdobyć, a nie jest łatwo, tutaj nie jest łatwo o taką dobrą, świeżą kapustę. I wyszła bardzo dobra. Gumiś, smakowała Ci? Cześć Gumiś, bo jest Gumiś, przywitaj się.
Witam, była pyszna.
Tak? Dobra była, boczku tam dałam. <laughs> Czułeś? <laughs> Dla mnie mogłaby być bez, ale z boczkiem to zawsze, wiecie, takie dla facetów to jest no, podrasowana zupa. Wybieramy się z Gumisiem do sklepu typu Castorama, dlatego że zamierzamy zakupić już dziś rzecz na taras, którą Wam pokażę. I będzie to taka szafka, szopa, shed, tutaj to się nazywa shed. Jak będę w tym sklepie, to Wam pokażę, o co mi chodzi. Od 12 czerwca otworzyły się u nas wszystkie sklepy z ulicy, tak zwane, że wchodzi się z ulicy, a galerie handlowe 13, ale my do takich sklepów na pewno nie będziemy chodzić, dlatego że kolejki są duże. I więc poczekamy, jak ten cały szał opadnie, ludzie się odkupią, to wtedy uderzymy na jakiś shopping. No. I znaleźliśmy skrzynię, która nas interesuje. W zasadzie dwie, bo ta jest większa. Popatrzcie się. O, taka wielka i naprawdę dużo rzeczy można by w niej zmieścić. Jest dosyć, dosyć pojemna.
To jest taka mała. I tu jest taka średnia za 120. I można oczywiście otworzyć ją jak szafkę, ale również można z góry tak. Także zobaczymy jeszcze do jednego sklepu i jak coś, to się wracamy tu do Woodiesa i będziemy którąś z nich na pewno brać. Gumiś robi przemeblowanie. Co ty chcesz? A z dołu tą małą?
Patrzę, no.
Mhm. Też by się nam przydała. Ta i ta większa i ta mniejsza na pewno. Ja bym z chęcią wzięła dwie. Tą za 120 i tą. A tu jeszcze w tym samym sklepie popatrzcie, jaką fajną patelnię na grilla znaleźliśmy. Tutaj w Woodisie kosztuje ona 14 euro. Tak, 14, no 15 bez centa. Z takimi dziurkami. O, tak wygląda i ją się kładzie na rusztach od grilla. Na grilla się po prostu kładzie. Ja myślę, że to są właśnie na takie rzeczy typu ryby. Takie lekkie, delikatne rzeczy, żeby po prostu za bardzo nie przywarły do tego grilla. Fajna, ciekawa. Ciekawa patelnia. Tu są jeszcze takie domki do ogrodu, szedy tak zwane. Taki domek kosztuje 1750 euro, ale popatrzcie, jak fajnie urządzony w środku. Tu są takie stelaże. Te stelaże oczywiście trzeba kupić osobno. I koszt takiego jest 149 euro. Tu, no, na rower. Na rower, raki na rower. Okno. I samo to okno kosztuje 229, żeby sobie właśnie wyposażyć taki dom ogrodowy w takie okienko. No, my coś takiego będziemy na pewno szukać. Na pewno albo Gumiś zbuduje, <laughs> jak będzie dał radę, albo po prostu kupimy. I jeszcze jest tutaj taki mniejszy. Ten jest 1000 euro. I wejdziemy, zobaczymy. Otworzymy. O. No i wiadomo, tutaj również te stelaże. No zdecydowanie ten domek jest mniejszy, ale też uważam, że u nas by taki spokojnie wystarczył. Przejeżdżamy koło KFC i tutaj jest tylko czynny drive.
W środku oczywiście nie można siedzieć i wiem, że KFC przywozi do domu również, dlatego kolejek tutaj jako takich nie ma, dlatego że można sobie tam zamówić do domu, ale będziemy jechać koło McDonalda i jestem sama ciekawa, jak to tam u nas wygląda, bo w dniu otwarcia, uwierzcie mi, była masakra. Jesteśmy w innym sklepie, ale tutaj nie ma skrzyń, ale to nic nie szkodzi, ja sobie po prostu popatrzę na dekory wszystkie, a ja uwielbiam takie działy właśnie z doniczkami, z takimi gadżetami. Bardzo mi się podoba. O, patrz, jakie fajne gumiś doniczki. Ładne. Ja lubię, po prostu uwielbiam chodzić po takich działach. I pamiętam, że bardzo lubiałam <laughs> sklepy przemysłowe. Kubki, nie kubki, szklanki, nie szklanki, gadżety do kuchni, ale ja w takich działach spędzam najwięcej czasu. Sztuczne kwiaty, glinowe donice, taka żabka, jeżyk, LEDowa lampka, fajna, i doniczki. Fajna półeczka na drobnostki, woski na świeczki. Ładna, podobają mi się takie. A tu ten rower, co Wam w ostatnim <laughs> vlogu pokazywałam. 1000 euro, bez jednego eura kosztuje taki komplet. Czyli to jest około 4000 polskich złotych. Dlatego nie kupowałam w Irlandii, dlatego że no, ja nie mówię, że on jest brzydki, on jest ładny, całkiem ładny, ale o wiele ładniejsze w Polsce są. Zresztą tu też są w Polsce, ale też mają swoją cenę. Ja za 1000 euro kupiłam i sprowadzam meble ogrodowe, które będziecie mieli okazję oczywiście zobaczyć razem z przesyłką od kuriera. A przesyłka od kuriera to tam euro od kilograma, około 100 kilogramów te meble ogrodowe, także nie jest źle. 100 euro wyszła mi przesyłka. I okej, dobra, wracamy się po skrzynię. Jeszcze Gumiś tam coś. Co ty tam wypatrzyłeś, Gumiś? To, co ja szukałam? O, kuchenne rzeczy. Czajniki.
No właśnie, ja muszę kupić nowe pojemniki, bo mi się uchwyty od wieczek rozwaliły. Ale nie wiem, czy chcę takie. Widziałam jeszcze ładniejsze. I tak, zbliżamy się do... O, radar. Pozdrawiamy radar. <laughs> Zbliżamy się do McDonalda. Ja jestem ciekawa, czy nasz syn jest w pracy, dlatego że Rysiu pracuje w McDonaldzie jako menadżer, a na czas pandemii objął funkcję kierowania ruchem, żeby pomalutku jedź. No, ładnie, bo były takie korki. Nie, to nie Rysiu. Nie Rysiu, nie wiem, gdzie jest Rysiu. Ale były takie...
Stoi tutaj.
Gdzie? Tu! <laughs> Cześć, Rysiu! <laughs> I tak, odpowiedzialny jest właśnie teraz za to, żeby samochody nie spowodowały korków przed McDonaldem, bo były takie sytuacje w dniu otwarcia i po, że był korek, aż widzicie do tego ronda, co wam pokazuję. Także nieciekawie się działo, teraz już jest lepiej. I co, my się wracamy po skrzynię, bo w tym sklepie nic nie było. Jedziemy do Woodiesa z powrotem. Teraz chwila prawdy, czy nam się ten shed zmieści do samochodu. Ale zmieścił się. Dobra. Jedziemy. Jedziemy do domu. Tak, my już wracamy do domu, zakupy zrobione, shed tam jest. I przyjedziemy, Gumiś go będzie składał. Jestem ciekawa, czy on nam się zmieści na taras. Dlatego, że on wcale nie miał być na tarasie. On miał być z boku domu, ale Gumiś stwierdził, że on tam będzie idealnie pasował. A mamy taki jeden kącik na tarasie, gdzie <laughs> zamierzaliśmy zrobić, no jak to się nazywa, taki punkcik, gdzie byśmy mogli składować recykling, tak. Mamy takie boksy i żeby to wszystko, wiecie, nie było w domu, tylko no nie ma miejsca w domu na takie rzeczy. To znaczy niby mamy tą drugą kuchnię, ale ona jest taka malutka i no nie mamy gdzie tam recyklingu trzymać, także stwierdziliśmy, że będzie on na tarasie, ale też nie chcemy, żeby to było widoczne jako recykling. I tak, trawka zakupiona, to jest połówka rolki i mieliśmy jeszcze dwie takie ogromne, duże rolki, dlatego że na cały taras potrzebujemy 2,5 rolki i jeszcze nam na pewno coś tam zostanie. I wybrałam trawkę taką mniej więcej, taka jakby krótko strzyżona na równi. Pokażę Wam mniej więcej, jaką ma. O, nie wiem, czy to jest 2 mm, 3 mm maksymalnie. I myślę, że świetnie ją będzie utrzymać w ogóle w czystości, dlatego że wiadomo, że ta trawa, no, trzeba będzie o nią dbać, trzeba będzie ją przemyć raz na jakiś czas kreszerem lub poodkurzać. I dlatego chciałam taką krótko strzyżoną, bo stwierdziłam, że odkurzaczem fajnie się będzie po niej jechać. Tutaj Widzicie, troszeczkę Wam pokażę, dlatego że planuję zrobić metamorfozę, całkiem osobny film z tarasu. Bo trochę już jest zrobiony, ale czekam na meble, także on się nieprędko pokaże. Dach mamy zrobiony, mamy zmieniony kolor poręczy tutaj drewnianej. O, <laughs> o, taki szary. Także troszeczkę Wam pokażę, a reszta oczywiście jak będę kręciła ten taki typowy filmik z metamorfozy tarasu. A tu Wam pokazuję moje płytki okropne, <laughs> nie lubię ich, ale wraz z kupnem domu po prostu one tu już były. I nic nie mieliśmy wpływu na to, żeby te płytki chociażby były szare, bo gdyby były szare, to okej, ale no, ten pomarańcz naprawdę farbuje nie tylko na obuwiu, na naszym kocie i no w ogóle ogólnie mi się nie podoba. Shed już jest złożony, także ja teraz wchodzę na inspekcję, a Wy będziecie też inspekcją, bo ocenicie razem ze mną, jak gumisiowi poszło. <laughs> I tak się prezentuje ten shed. Idealnie praktycznie się wymieścił do tego kącika, chociaż gumiś musiał odwiercić całą tą drewnianą balustradę i no, taki kawałek przesunąć. I oczywiście, o nie, bo to trzeba nacisnąć. No, naciskamy tak, można od góry. Może tak otworzę od góry i tak. O, proszę. I wcześniej te boksy, ale oczywiście przykryte, leżały sobie, no wcześniej w kuchni, a jak żeśmy zrobili zadaszenie, to one poszły tutaj właśnie w to miejsce, gdzie stoi ten shed. No i takie stały tam kilka boksów. Taki boks stał, ten boks stał, ten tutaj jest na odpadki jedzeniowe, także chcieliśmy zrobić taki schowek na te wszystkie boksy, żeby to jakoś ładnie wyglądało, bo mi się naprawdę to nie podobało. A przy okazji jeszcze gumiś tutaj wygospodarował miejsce na skrzynię taką narzędziową, na farby, które mamy jeszcze, które oczywiście jeszcze w tym roku wykorzystamy. No i tak to się wszystko prezentuje. No. Plastik jest dosyć solidny. O, zamkniemy to. Tu można jeszcze kłódkę, no ale nie ma potrzeby, no bo kto by chciał kraść ten <laughs> recykling. Także tak się prezentuje ten shed w całej okazałości. Bardzo mi się podoba, powiem Wam, że jest o niebo lepiej niż wcześniej tutaj było, jak były same te pojemniki puste, no bo wyglądało tu, jakby był po prostu burdel, no. A tak to jest wszystko pochowane, nic nie widać i tutaj się otworzy, wiadomo, no w środku jest tam trochę, wiecie, i tego, i tamtego, trochę puszek, trochę boksów, wiaderek jakiś, ale tego w ogóle nie widać i przyszła Ania! <laughs> I przyjechała do mnie Ania i przywiozła, popatrzcie, jakie piękne ciacho z truskawkami. Ja już oczywiście tutaj kawałek spróbowałam. No pachnie przepysznie i robiłaś to, Ania, na biszkopcie z mascarpone, tak?
No to jest takie a la biszkopt ciasto, no nie? No coś w stylu biszkopta, tylko do tego biszkopta dodała serek mascarpone, ale powiem wam, w smaku jest taki mokry, puszysty, bardzo, bardzo dobry. Po prostu ja zaraz oczywiście muszę dojeść <laughs> następne kawałki. Jejku, jeszcze jak pachnie i takie ciasto, takie z foremki, bo to takie typowo foremkowe, ale no przepiękne. Przepiękne, przesmaczne. Ania, dziękuję! <laughs> I co, ja już będę kończyła tego vloga. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie, za obecność i do następnego buziaki. Pa, pa!